Ekoplaneta.
Kuba Pochwyt, witam serdecznie w kolejnym wydaniu audycji Ekoplaneta. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Tomasz Pacia, nadleśniczy Nadleśnictwa Rudy Raciborskie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
A tematem naszej dzisiejszej rozmowy są największe wyzwania oraz problemy, z jakimi muszą mierzyć się leśnicy w kontekście niewłaściwego korzystania z lasów. Panie nadleśniczy, zacznijmy od śmieci, bo to jest zjawisko, które niestety w naszych lasach wciąż niepokoi.
Niestety tak. Problem zaśmiecania terenów leśnych ciągle jest istotny i w naszych statystykach on znajduje się na pierwszym miejscu. I tutaj chciałbym wymienić takie zjawiska. W dalszym ciągu spotykamy dzikie wysypiska śmieci w lesie, ale też przybiera na sile moim zdaniem zaśmiecanie pasa drogowego przy drogach publicznych poprzez wyrzucanie śmieci z samochodów, które potem przez wiatr są wwiewane na obszary leśne. Takim szczególnym przypadkiem też jest, w jesienią mieliśmy taki przypadek, że te zalegające w przydrożnych rowach śmieci zostały zmielone przez kosiarkę, która wykaszała pobocze i te drobinki plastiku, głównie tego wszystkiego, zostało to rozwiane po obszarach leśnych, no i niestety no, no trwale zanieczyszcza nam to ekosystem, więc śmieci duży problem. I stąd apel, żeby podczas spacerów czy podczas podróży zabierać te odpady do domu i tam je posegregować do worków zgodnie z wymogami przepisów prawa. Wtedy będziemy mieć czyste i przyjemne lasy.
Warto tutaj powiedzieć, że w lesie nie znajdziemy koszy na śmieci.
Tak, od kilku lat zrezygnowaliśmy z umieszczania koszy w lesie, ponieważ śmieci było coraz więcej i więcej. Obserwowaliśmy zjawisko przywożenia śmieci takich gospodarczych, domowych i wyrzucania do naszych koszy, więc w tej chwili nie ma w lesie koszy. Te wszystkie odpady powinny być zabierane, tak jak mówiłem wcześniej, do domu.
Z jakimi konsekwencjami trzeba się liczyć, jeśli ktoś zostanie przyłapany na gorącym uczynku?
No tutaj zgodnie z przepisami może być nałożona grzywna, mandat. Te sankcje, one, one obowiązują, także jeżeli kogoś przyłapiemy, to na pewno konsekwencje będą wyciągane.
Czy cały czas spotykacie się Państwo też z zjawiskiem jakichś takich masowych składowisk czy wysypisk śmieci, gdzie ktoś przywozi te śmieci na dużą skalę?
Tak, od czasu do czasu zdarzają się takie zachowania bardzo naganne. Pamiętam, była to cała wywrotka starych opon wysypana w lesie, albo pojemniki z materiałem biologicznym też wyrzucone, albo ogromna po prostu pryzma starych ubrań, które ktoś postanowił zdeponować w naszym lesie. A zgodnie z przepisami ustawy o zagospodarowaniu odpadów, no to właścicielem tychże odpadów jest właściciel gruntu, no więc później ten problem spada na nas, problem ich utylizacji i związanych z tym kosztów.
Panie nadleśniczy, kolejnym problemem, z którym muszą mierzyć się leśnicy, jest nieuprawniony wjazd pojazdów na tereny leśne. Jaka jest skala tego zjawiska?
Ten problem szczególnie nasila się w okresie grzybobrania, bo miłośnicy tego naszego ogólnonarodowego hobby no, chcą jak najbliżej chyba tych grzybowisk wjechać i, i wtedy często no, próbują gdzieś do środka lasu wjechać. To też jest niedopuszczalne i tutaj chcę przypomnieć, że nie musimy przy każdej drodze stawiać znaku zakazu, który by informował, że nie wolno wjechać. Po prostu z mocy ustawy na tereny leśne nie wolno wjeżdżać i tutaj każdy kierowca no, powinien mieć świadomość, że nie wolno wjeżdżać, nawet jeżeli nie ma znaku zakaz ruchu czy zakaz wjazdu. W tym miejscu chcę zaznaczyć, że niekiedy nadleśniczy wyznacza drogi, które są udostępnione do ruchu, ale wtedy one są dokładnie oznakowane i na pewno nie będzie możliwości pomylić. Będzie tam na pewno znak, że droga jest dopuszczona, będzie informacja i po takiej drodze można bezpiecznie wtedy poruszać się po obszarach leśnych.
A jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o quady czy też motory crossowe?
No, tutaj jest bogata historia. Wiadomo, że właściciele czy to quadów, czy motorów crossowych szukają wrażeń, emocji, a tereny leśne no, są dobrym miejscem do testowania tych maszyn. Oprócz tego, że no, jest duży hałas w tym lesie, to poprzez jazdę z dużymi prędkościami no, no, powodują oni duże niebezpieczeństwo dla innych uczestników, dla innych turystów i dlatego jest to zjawisko ścigane tutaj przez Straż Leśną wspólnie z policją no, z dużą taką energią i zaangażowaniem.
A do rozmowy z panem Tomaszem Pacią, nadleśniczym Nadleśnictwa Rudy Raciborskie, wracamy w kolejnym wydaniu audycji Ekoplaneta. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Ekoplaneta. Audycję dofinansowano ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Za treści przedstawione w audycji dofinansowanej ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach odpowiedzialność ponosi redakcja.